Elo, elo, trzeba z tej strony Przybylak, witam was na ostatnim odcinku obecnego sezonu Hellcase.com i w ramach tego odcinka będziemy losować znowu was, widzów, z komentarzy z poprzedniego odcinka. Ich było 33, 33. 33 komentarze były pod poprzednim odcinkiem. Za każdy komentarz oczywiście bardzo wam dziękuję, bardzo serdecznie. I sobie daliście również szansę, żeby wygrać tego skina tutaj, tego albo tego. No gdzieś tu się pojawi obok mnie skin, którego będziecie mogli wygrać w ramach tego odcinka. Już tłumaczę, przypominam, co będziemy w dniu dzisiejszym robić. Rzecz jest prosta, bardzo prosta. Każdy z was miał zaproponować skrzynkę do 100 dolarów i osoba, która będzie miała najgorsze raty, czyli najgorszy zwrot ze skrzynki, zwycięża tego skina, którego przed chwilą pokazaliśmy. Więc tyle, jeżeli chodzi o przypominanie, a teraz krótkie ogłoszenia parafialne. Przypominamy, że jest do wygrania 1 sierpnia kosa, Shadow Daggersy Bright Water. Wystarczy oglądać moje streamy i wykorzystywać punkty kanału Twitch na tikety, na losowanie kosy. Jeden ticket, 5000 punktów, wystarczy oglądać systematycznie, być aktywnym na streamkach na czacie i to tyle, a poza tym jeszcze są do wygrania rękawice, niedługo się kończy ten konkurs, więc zapraszam, link w opisie tego też filmiku i ogólnie mojego kanału. A teraz przechodzimy do wylosowania pierwszej osoby, która zwycięży albo nie zwycięży. To się okaże. A dzisiejsza porażka to zwycięstwo, więc życzę wszystkim porażki. A pierwszą osobą, którą wylosujemy jest, uwaga, mili państwo, Naxon 300, Gitfilm, Autotronic, niech będzie. No i lecimy z Autotronikiem, niech będzie. Fiku miku i jest już na dróżce Autotronic. Pełne 100 dolarów, więc lecisz za pełną kwotę. I oczywiście to jest procentówka. Co wy macie do tych procentówek? Ostatnio wam w ogóle to nie poddawało, więc stawiam, że po prostu chcecie, żeby wam dzisiaj nie udało. No to całkiem niezła taktyka. Więc lecimy 88% na Code Reda. Jeżeli ten Code Red ci spadnie, to już możesz być bardzo blisko zwycięstwa. Uwaga, pierwsza skrzynka. Czy to będzie zły drop? A to może na złość właśnie wydrop. <laughs> Niemożliwe, na 1%. <laughs> Cały zeszły odcinek nikt nie miał powyżej wartości skrzynki zwrotu. A ty masz 3,5. Naxon, brawo, ale nie o to chodziło w tym odcinku. Niemożliwe, niesamowite to jest. Autotronic Falcon Knife Factory New za 349,15 centów. I powiem ci więcej, będziemy w topce z ostatnich 7 dni. Proszę bardzo, odświeżamy, odświeżamy. Muszę to zobaczyć, nie? <laughs> Jestem na 6. miejscu w topce z 7 dni. Brawo! Gratulacje! Naxon! Dobra, 349 nie wierzę, nie wierzę po prostu. Brawo! 3,49! Naxon, elegancko.
Raczej nie wygrasz, ale wygrasz pewnie cały konkurs, jeżeli chodzi o zwrot. No nie przejmuj się, nie przejmuj. Lecimy dalej. Kolejną osobą jest. Po Naxonie pora, widzowie, na... Po Naxonie pora, widzowie, na kolejnego widza, którym będzie Shaker Top Lane, albo Shaker Top Lane, albo Shaker Top Lane. Nie wiem. Kiedy jakieś filmiki z gier? Nie wiem. Ale gdybyście chcieli, żebym nagrał jakiś filmik z jakiejś gry, na przykład tak, żebym odpalił, po prostu nagrywał gameplay, co według mnie nie jest jakieś interesujące, ale to, co według mnie nie jest interesujące, może być dla was interesujące, więc dajcie znać. AWP Stash. Widzek. No to lecimy. No i tutaj mamy ciekawe podejście, bo tu jest skrzyneczka tylko za 3 dolary, mimo budżetu 100. Okej, to może być dobry pomysł, to może być dobry pomysł. I zobaczmy, czy z 3 dolarów. O kurde, tu Onitai nawet leci. Factory New StatTraku za 1000 dolków. No ale chłop miał niezłego farta na 0,02%. No dobra, nie przedłużając, sprawdźmy, czy ci nie odda. 3 dolki. Co my za 3 dolki tutaj otrzymamy w dniu dzisiejszym? Ale jestem dzisiaj nieuczesany, zupełnie, zupełnie. Mam ogromny nieład na swojej głowie. I za 3 dolary mamy 57 centów. Dobry strzał, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. 57 centów, wpisujemy do tabelki. Okej, 0,57 z 3. 0,19. Uuu, nieźle. Jest okej, jest okej. Brawo, brawo. No to co? No to lecimy dalej. Kolejny widz. Lecimy po kolejnego widza. A kolejnym widzem, widzowie, będzie Fickle Twitch. Znowu! Ostatnio też byłeś, ale masz farciszka. Fickle Twitch. Aj, nie udało się tym razem fajny odcinek Autotronika. No to nie może być drugi Autotronik z kosą z top 6 z tego tygodnia. Więc lecimy. No i życzę ci niepowodzenia, Fickle Twitch. Za 100 dolków, no nie, nie, no teraz jak Butterfly poleci, to już zamykamy interes. No nie, Code Redzik, ale wtedy niesamowite Naxon, co ci spadło, nie? Dobra, Code Red ze 100 dolarów mamy zwrocik 69,97, bo w StatTraku spadło, okej, 69,97. I z 69,97 skrzynka 100 dolarów, zwrot 0,69, ależ ta matematyka jest trudna. Na prowadzeniu Shaker Top Lane albo Shaker Top Lane. Nie wiem, zależy, spolszczamy czy zangielszczamy. Nevermind, czwarta osoba przed nami. Czwartą osobą będzie, uwaga, Nacpany znowu, ale te same osoby cały czas losowane są, ciekawe. Elegancko poprowadzony, ładny odcinek, świetny freehand. Dobrze, lecimy freehand. Freehand to chyba nie jest jakaś bardzo droga skrzynka, let's see. A nie, jednak 89 dolarów. Myślałem, że ona jest tak do 10 około, a nie pamiętałem w sumie tej skrzyneczki. To też jest procentówka.
No dobra, dzisiaj testujemy znowu procentówki. Freehandzik za 89 dolarów. Powodzenia, nacpany, powodzenia. Czy będzie digielek, czy będzie coś więcej niż digielek? No, będzie digielek, ale zależy w jakim stanie, czy w StatTraku, czy nie w StatTraku. Uwaga, z 89, 37, 28. 37, 28, a skrzynka była za 89. 0,41. Na drugim miejscu jesteś nacpany. Cały czas Shaker top lane, czyli jednak ta strategia, chciałbym, statystyka powiedzieć, co ja mam powiedzieć? Strategia, mała skrzynka, słaby drop, na razie się sprawdza. Jeszcze trzy osoby. Czy ktoś będzie w stanie przekonać? Co ja dzisiaj gadam? Co ja dzisiaj gadam? Bla, bla, bla. Poczekajcie, kawy się napiję. Kawy się napiję, budź się, przybylak. A, obudź się, obudź się. I uwaga, kto będzie piątą osobą? Piąta osoba to Green Goblin 42069 Chroma Glow. O, okej, 90 dolarów. Jedna z najczęściej otwieranych skrzyneczek. Patrzymy, co my tu możemy wydropić. Znowu mamy trzy skiny, na które mamy najwięcej procent. A później im lepszy skinek, tym mniejsze szanse. Najlepszy skinek z tego, co tak mi się orientuje, to powinien być ten skeletonik, ale pewnie Marble Fade Ursus będzie beta. O, jeszcze Fire Serpent i jeszcze Lightning Strike. Dobra, dobra, jest tutaj co dropić. Good luck, powodzenia kolego. Let's see, panie Green Goblin. Co ty tam tutaj dostaniesz? Pamiętajcie o kodzie Przybylek i pamiętajcie o konkursach i o wszystkim. Golden Koi, 1%, czy Golden Koi? 156,11. Nice, ale wam dzisiaj oddaję. Druga osoba, która na procentówce łapie fajnego skinka. Bym powiedział brawo, ale przy okazji tematu tego odcinka powiem przykro. Okay, patrzymy, skrzynka za 90 dolarów, 156,11, a zwrot po kliknięciu Enter 1,73. To nadal jest bardzo dobry wynik, ale do Naxona się nie umywa. <laughs> Naxon, coś ty narobił, coś ty narobił. Szósta i siódma osoba przed nami. Ziomkiewski 1. Otwórz mi AK-47 case, oby nie siadło, oby nie siadło. AK-47. Tu mogą spaść bydlaki, ale w większości spada szrot, więc moim zdaniem pod względem taktycznym bardzo fajnie to rozegrałeś i wydaje mi się, że możesz zagrozić tą skrzynką osobie, która jest aktualnie pierwsza, czy top lane, pamiętam. Shaker top lane. Shaker top lane możesz się czuć zagrożony. Tak mi się wydaje, mam takie przeczucie. 5,50 skrzyneczka. I zobaczmy, czy zleci nam Safari Mesh. Jak zleci Safari Mesh, to no i jest zagrożenie bardzo duże, bo Safari Mesh kosztuje nic. I 11 centów. Witamy na pozycji numer 1. Uwaga, 5,50 zwrot 11 z 0,1 na wyraźnym prowadzeniu Ziomkiewski 1, 0,02. I czy ostatnia osoba również będzie myślała w ten sposób, że pójdzie w tanią skrzynkę, ale taką procentową, czy jednak lecimy w maksa? Czy lecimy w maksa? Ostatnią osobą jest Fatal King G. Superancki filmik, fajny montaż, szkoda, że bitwy takie słabe, ultra battle i wygrywam. No to zobaczmy, panie Fatal King. Kurczę, tylko że widzisz, jest problem. Nie możemy jej otworzyć, bo tą skrzynkę można używać tylko w bitwie. Kurczę, przykro mi, ale no niestety muszę zrobić rerola. Naprawdę, bardzo dziękuję ci za komentarz, ale no nie mogę tego uznać. A tym szczęśliwcem, który skorzysta na nieszczęściu jednej osoby, jest Manor CJ3EV. Bardzo przyjemny film do obiadku. Ja się nie znam, ale widzę, że parę osób pisze Autotronic, więc również taką skrzyneczkę poproszę. No dobra, to lecimy w Autotronika w takim razie. To będzie decydująca skrzynka. Czy tu nie odda zupełnie nic? Zobaczmy. Raczej wątpię, raczej wątpię. Wydaje mi się, że już lider zostanie lider. No już myślałem, że druga kosa poleci. To już by było dziwne, bym tak powiedział. 31,45, 31,45, 31,45 ze 100, 0,3. Było źle, ale nie tak źle jak Ziomkiewski 1. Gratulacje, Ziomkiewski 1, wygrywasz tego skina. Gratulacje serdeczne dla ciebie. Pamiętajcie o kodzie Przybylak, pamiętajcie, żeby dołączyć do Discorda, że jest kosa do wygrania 1 sierpnia. Wystarczy oglądać moje streamy na Twitchu, że są rękawiczki do wygrania. Jest w opisie. A na Discordzie rzucam co chwilę jakieś konkursy. I Hałabała rzuca konkursy u mnie na Discordzie. No po prostu dużo się dzieje. Zapraszam i oczywiście zapraszam również do Hałabały na kanał na Twitch. Tam też w opisie mojego streamka jest link do jego kanału. I tyle, słuchajcie, i będzie do wygrania w ramach tego odcinka, mimo że to jest ostatni odcinek tego sezonu, to ten skinek będzie do wygrania w ramach tego odcinka. Wystarczy, że w komentarzu pod tym odcinkiem napiszecie, z jakiej skrzynki mieliście najlepszy drop i co wam wypadło na Hellcase'ie. Nie musi być jakiś szczegół, może nie pamiętacie, ale chociaż pamiętacie, jaki stosunek ceny do zwrotu mieliście najlepszy, wy jako taki randomowe otwieranie na Hellcase'ie, oczywiście z kodem Przybylak. Ja wybiorę kilka najfajniejszych komentarzy i po prostu zrobimy losowanie podczas kolejnego odcinka, bo głęboko wierzę w to, że powstanie kolejny sezon Hellcase.com, ale te informacje niedługo na Discordzie oraz na streamkach u mnie na Twitchu. I dziękuję, że jesteście ze mną do tej pory. Bądźcie dalej. Pamiętajcie o kodzie Przybylak, bo dzięki wam nadal istnieje. Ta seria. Ogólnie wszystko. Także dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Miłej niedzieli. Elo, elo, 3, 2, 0. Pozdrawiam!